Po kolejnej na liście startowej Austriaczce Jacqueline Seifriedsberger, ale zanim jej próba, to już schodzimy na platformę dziewiętnastą i na starcie, uwaga, osiemnaście jeden na dziesiąta punktu, a więc w przeliczeniu na metry dziesięć metrów dokładnie.
Tak, jeśli chodzi o Seifriedsberger, no to e, akurat e, wydaje mi się, że ta zawodniczka nie jest zagrożona tutaj, żeby miała skoczyć jakoś bardzo daleko i mieć problemy przy lądowaniu, ale jeśli chodzi o Ursę Bogataj czy Maritę Kramer, no to przy tym wietrze e, no, może się tutaj robić niebezpieczne, bo różnica poziomu między kobietami jest e, duża i tutaj naprawdę te czołowe zawodniczki mogą odlecieć bardzo, bardzo daleko.
Ale poczekajmy, też teoretycznie komputer wskazuje, że ponad metr na sekundę wieje Austriaczce pod narty. Jeśli jej doświadczenie pozwoli to wykorzystać, to możemy oglądać dobrą próbę, ale ta próba jest tylko na metr mniej więcej sto dziesiąty. No a wiało cały czas mocno, bo tylko siedem dziesiątych po drobnej redukcji. Noty za styl szesnaście, szesnaście i pół, sto dziewięć i pół metra. Taką odległość uzyskała Austriaczka. Biorąc pod uwagę rekompensatę za belkę w postaci osiemnastu punktów, wyjdzie na mniej więcej plus jedenaście. I tak paradoksalnie może być stosunkowo wysoko. Tak, bo na miejscu czwartym ze stratą dwudziestu trzech dziesiątych punktu do prowadzącej Panie.